Lecimy. Jesteśmy w Zoo Wrocławskim. Wielbłądy to nasz pierwszy punkt, ale słuchajcie, terenu do zwiedzenia.
Po 11. A, chciałaś teren do zwiedzenia. Proszę bardzo.
I w każdym razie pogoda nas nie oszczędza, bo znowu mamy tak jak w Kazimierzu. Zobaczymy z drugiej strony. I go tam nie zjada, go nie atakuje. Najdłuższe rogi na świecie. Watusi. Tu jesteśmy w terrarium. No dobra, w każdym razie właśnie można taki bilet wykupić i wtedy się sponsoruje i zwierzęta zagrożone wyginięciem można uratować, więc no świetne te maluchy, ale zobaczcie tam.
Weź jak się na nietoperze woła.
O tych nietoperzach. Wszystkie nietoperze podlegają ścisłej ochronie w Polsce. I w Polsce stwierdzono 24 gatunki. O, jest!
Też mogą być żaby pomarańczowe. Dlaczego? O, tego.
O, patrzcie, patrzcie na to, jak się tu wyleguje. Ale numer.
Nelsona, Chique Jojo, Nabi Mansyn, Zolę.
Tylko ty tam nie poleć mi do przodu, dobrze? Trzymasz się sama?
Aha, tam tą foczkę sobie. O, jak pływa.
Chcecie?
Jadzie zanocha. Krzyżują ich z kotami domowymi, więc 150 sztuk tylko jest w Polsce. I mogą wyginąć. Coś tu krąży, coś go zdenerwowało. Wilki tutaj są. No chyba słyszę to wycie, bo tutaj jest taka symulacja, można włączyć sobie i posłuchać ich dźwięków. Świnia rzeczna.
Krzyk! Ojojo! On wygląda jak elfik. Widzisz, jeszcze uszy mają. Kolejny!
Mają taką, jeden jest bardziej brązowy, drugi bardziej troszeczkę rudy. Fajniutkie, co?
Śliczne. Ciekawe co robię, muszę przeczytać sobie o nich.
Tosia? <laughs>
Aktywna.
No, maść ma fajną.
Powolutku.
Okapi.
Okapi.
Okapi. No, owca kameruńska, ale ładna. Ale śliczna.
Gdzie ma wełnę?
O, jakie miu, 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 miu tam.
Łyse owce. Łyse owce.
Znowu mamy owcę, tym razem świętego Jakuba. O, o.
Jeszcze ma takie...
Nie, tak to my.
Tym nie urosło, a ta urosło. Co tam nie?
Tam go nie ruszaj, bo go tam... No patrz, jak go tu zaczepia. Widziałaś? To są kozy karłowate.
Ja coś to tam jest. Nie wiem jak.
O, <laughs> one liżą, zobacz. O, o, o. Jeszcze spadło. Poszukujemy je tylko. O, ślicznie. <laughs>
Cześć, maluśku.
Owca. O, widzisz? A, zaczep go, zobaczysz zaraz.
Czego? Ale ma tą siłę w tych rogach.
No jak?
Ale ma fajnie taki zakręcony. Nie wiem, nie wiem.
O! <laughs> Myniu, Myniu! Uważaj. O, ślicznie. Się nie bała się. Brawo.
Jezu.
A, języczkiem łapie, ale śliczne małe. Ale małe śliczne tu przyszło. Ludzie.
Jaki fluffy. You're pretty.
Wyskakują, żeby karmić. Skubane małe. O, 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 pa, pa, pa. O, co robi? Ej, widziałaś, cię ciało złapał?
Zebry!
O, zebry i żyrafy. Z Afryki Wschodniej żyrafy pochodzą. Najwyższe współczesne ssaki. Do 5 metrów. Z czego 2,5 metra to wyjątkowo długa szyja. O, patrz, jak się tam kłócą, o!
Tata chyba już jest na drodze tutaj.
O, tam jest sześć.
Tu widać jakieś te fontanny.
No tutaj to ładne takie, dosyć fajne to.
Albo wodospad ze ściany.
Nieźle zrobili.
Już tak się ładnie lało. Takie znaki.
Zrobione nieźle. I będziemy jeszcze tam na dół iść. A to my. Czekaj, czekaj.
Palec mi widać.
Jaka szyba? Czekaj. O, taka grubość szyby. Jest. No niezłe.
Przechodzimy do sekcji Afryka Wschodnia. Więc chyba tu będą hipopotamy. O tak! Jejku, hipopotam! Ojejku!
Wow, akurat uciekają. <laughs> Ale żeśmy trafili na moment, nie? Ale ile ryb tam jest, o rety.
Na górze dwie paczki.
No ładnie. A, będą raz na nas robiły. Tu jest bardzo gorąco. Weszliśmy do takiego pomieszczenia. Kongo afrykańskie, więc jest jak w dżungli. A tam sobie śpi pan krokodylek. Tak właśnie pingwiny wyglądają w oceanach.
Reality.
To są powody, żeby zrezygnować z plastiku.
Save the turtles.
Masakra. Tylko że kraje troszkę mocniej zaawansowane niż Polska już to wiedzą, a Polska nie bardzo.
Save the turtles.
O, jest ten krokodyl tutaj. Wow. No właśnie, kręć. Ale fajnie.
O Jezu,
Wchodzimy w azjatycki teren.
Hashtag.
Zobaczcie, pokażę wam teraz najgroźniejszy gatunek na ziemi. To my. <laughs> Hej.
Kolejna. Nie
Luzem łażą.
No.
To mama puściła młoda.
A jest maluszek. To są wyjce, wyjec czarny.
A, bo tu mają te druty.
One mogą aż tam
No tak, ale wejść z drzewa nie może, bo są te klomby.
O, luzem sobie chodzą. Krążą sobie. No po prostu jest to otwartym terenie. Nieźle. Huśtawka, niezła, na własnych rękach. Zobaczcie, to są odlewy dłoni małp człekokształtnych. Spójrz i porównaj. I tu jest tak, goryl od lewej, orangutan, szympans i gibon. Także goryl jest największy, ale łapsko. Potężny. Ciekawe, co? Takie sprytne małe, patrz jak się bawią. To są lemurki.
Jak już wspominałam, teren zoo jest ogromny. Zobaczcie, jaki budyneczek sobie tutaj. A, zobacz, zobacz, budynek dyrekcji Brama Japońska. 1901. To tutaj musieli urzędować swego czasu państwo Gucwińscy. Myślę, że jak ktoś ma tyle lat, co ja, to pamięta w telewizji program z kamerą wśród zwierząt. To było o wrocławskim zoo. Tu znowu bardzo fajny budyneczek. To obrzeża, już jesteśmy w sumie na obrzeżach. Ojejku, przyszły, tak? Czy to druga rodzinka?
Przyszły.
O ja, patrzcie, patrzcie.
Mogę głasknąć?
Ten budyneczek to jest baszta niedźwiedzi, najstarszy obiekt w zoo. A zbudowany na otwarcie ogrodu w 1864 roku. Przeznaczony był dla niedźwiedzi. No. Obecnie służy celom edukacyjnym. To Wrocław, mam wrażenie, że jestem w Łodzi. Bo o tutaj ta uliczka też w tamtą stronę jest taka ładna i zajęcie się stare wszystko. No ileż ja wam tych kamieni dzisiaj tu pokażę. Wow, ale kolory.
Channel.
O!
I'm making it.
Podobne do Poniatowskiego w Warszawie, tak myślę. Może starszy.
Wojewódzki Urząd Dolnośląski. Czy wy to widzicie? Ależ to jest cudne! Cały budynek jest zarośnięty. O, jak mówisz, Krzysiu, Muzeum Narodowe we Wrocławiu, tak?
Tak.
Mhm. Różne wystawy, różne rzeczy.
Tutaj jest panorama Racławicka po lewej stronie. Tutaj Dom Wolności jakiś jest zaraz.
O, Muzeum Narodowe. Coś pięknego. Ja, ale musieli... No rewelacyjny kawał dobrej roboty. Świetnie to wygląda. Ależ pięknie. Wrocławski węzeł wodny. Czyli są jakieś połączenia. Można sobie dokajaczkować. Wow. Czyli co? Bastion ceglarski. I dochodzimy do sedna sprawy. Tu jest katedra na 100%, bo czytałam, że jest niedaleko, także to jest katedra wrocławska. <laughs> Siedzą w trawie. O, zobaczcie, ludzie siedzą w trawie. A to wcale nie tak w trawie, bo tam są takie ławeczki.
Chodź, wejdziemy tędy, to wygląda fajnie schody.
O to?
No, iluzja optyczna.
Aha! O no proszę. No i mówi iluzja optyczna, że schody. Ale numer. Ha! Rzeczywiście nie ma tu schodów. O, a siedzenia wyglądają tak. I tylko wygląda, jakby to był busz. Tosia?
Przepust wodny, Wrocław. Fortyfikacje Wrocławia z 1807 roku. Ja cię. Wow! Wow, no tutaj też jest część tych fortyfikacji.
Zobacz.
A tu jest fontanna. Nie fontanna, wodospad. Chodowy.
Znajduję cię po...
Titi. <laughs>
Ale to fajnie, że cię ma.
Wszystko jest jasne, Marysiu, tylko ty teraz nie tłumacz tego.
Teraz mamy iść do rynku to w lewo.
Dobrze w lewo, idź w lewo.
Idziemy w prawo do domu. Ja nie mam siły.
Niedaleko jest do rynku, Meniu.
Nie.
O, zobacz, jakie świetne te.
Do dupy.
O, takie o.
800 metrów.
O.
I potem on się jeszcze zobaczymy z powrotem. To tramwaja użyć.
Statek płynie.
Stateczek płynie.
Słucham?
Czy to możliwe, że to może być... Nie, to hala targowa, słuchajcie, no. Hala targowa i taki budynek. Myślałam, że to może ratusz.
Teraz jest w prawo. Tam.
Leżaczki dookoła. O, coś wam jeszcze pokażę. W scenerii wrocławskiej bardzo często spotykana rzecz. No bo oczywiście pięknie dookoła. O, coś takiego.
To
Hulajnoga. Hulajnogi elektryczne stoją wszędzie. I nie wiem, czy ludziom przestają działać i po prostu je zostawiają, czy... Miasto Wrocław. Czyli też taki dosyć pokaźny, elegancki budynek. Taki kościółek bardzo podobny do no, swoim takim ściętymi wieżami do normandzkich budowli, ale kiedyś to był dawny miejski kościół parafialny, a teraz jest to teatr lalek. Można wejść na punkt widokowy, który się nazywa Most Pokutnic. Ale cudny budynek. Stwierdziliśmy, że tu ktoś mieszka. Tak po angielsku założyliśmy, że ktoś ma chatynkę jak trzeba.
No i wchodzimy w stary rynek. Światło nie najlepsze. I jak to na wakacje przystało, wszędzie kafejeczki, puby, restauracje. Ależ kamienice. A widzicie?
Bez niepotrzebnych niespełnienia, myśli złych, jak na deszczu łza. Cały ten świat nie znaczy nic, a nic, nic nie. Chwila, która trwa, może być
A tutaj już kiedyś troszeczkę z tatą byłam, ale bym powiedziała, że jeszcze przed ślubem, ale głowy nie dam. <laughs> Ła!